Dobra, to sobie trochę powspominamy.
Chcę przeżyć, ale nie chcę naciskać.
O, Herobrine.
O, robi się ciekawe. Kuźwa! Co to jest?
Aż nie mogę powiedzieć, dlaczego ja to nagrałem.
Ludy!
Dlaczego?
O mój Boże, gdzie ja jestem?
Tak, tak, tak z- zaśmieciłem YouTube'a.
Dlaczego się nagle teksturka normalnie zmieniła?
No nie no. Proszę was.
Co to?
Co to jest? Herobrine.
Herobrine, o nie!
Większej lipy świat nie wynalazł.
O kuźwa, o nie patrz się na mnie, nie patrz podróbko Slendera, nie pa...
No tak, tak.
Co to?
Jak ja to mogłem nagrywać? Nie no, wstyd i hańba. O, dwójeczka nie lepsza od jedynki.
Musiałem.
Samo przygotowywanie mapy trwało dłużej niż <laughs> wymyślanie fabuły i dialogów.
Wskazał Nie wiem, rozejrzymy się.
Jakich dialogów? Jakich dialogów?
A jeżeli znajdę tutaj tego frajera z białymi oczami,
Chyba monologów. Tym bardziej, że Herobrine'a tam naprawdę nie było. Nie, nie, nie. No, kurde.
przynajmniej tak wygląda.
Mogłem nagrać coś z Postala. No tak, Postal jest lepszy. Oj, a, no, no, co to jest? No, Paint, Paint się kłania, C D N. No, trój, trójka jeszcze jakoś, jakoś się wytorowała. Przynajmniej muzyka z Gothica to się liczy. Ale i tak, nie no. Ja się dziwię, ja się dziwię, że są pozytywne komentarze. To, no, no co... Takich nie powinno być. Tym bardziej, że powiedzmy sobie szczerze, Herobrine nie istniał, nie, nie istnieje i nie będzie istniał. No, to się można zaliczyć do legendy nopków z Minecrafta, którzy no oczywiście musieli coś wymyśleć, bo nie byliby nopkami. Herobrine. Tak, tak. No typowy dialog, tak, to o, postać wklepiona. No rzeczywiście. Powiedzmy sobie szczerze.
Legenda o fikcyjnej postaci, która wyglądała zupełnie jak
Wszystkie te filmy Herobrine jest prawdziwy, czy nie, czy tak, czy nie, czy nie wiem w ogóle, no.
Jedyne, co ją odróżniało, to
Przecież to, to, to jest dla, dla gawiedzi, dla ludu duloch, który się nudzi.
całkowicie białe i puste oczy.
No co to jest, no proszę.
Według podań chodzi po naszym świecie, buduje własne budowle oraz przygląda się nam z ukrycia, spiskując za naszymi plecami.
Miał być Slender, wyszedł Herobrine, no i oto, oto cała fabuła, cała, cała, cała popkultura tego wyszła. Tajemnica Adasia.
Próba
Co się dzieje? Co? Co? What?
Minęło kilka dni od tamtego zejścia i coś, coś mnie skłoniło, żeby jednak bardziej się zająć sprawą Herobrine'a. Dziwne rzeczy się ostatnimi dniami działy i coś mi się wydawało, że jednak, jednak ta sprawa ma drugie dno. Przeglądałem rysunki, które wcześniej użyłem do yy, no, stworzenia tych poprzednich lipnych filmów oraz inne zbiory, ale no nie wiem, nie znalazłem niczego konkretnego. Właściwie nie wiem, po co w ogóle, po co w ogóle drążyłem ten temat, po co ten gościu z gałami miałby zajmować mój czas. O kurwa, ale chyba. No ale po jakimś czasie znalazłem na swoim biurku właśnie oto taką kartkę. Nie wiem, co ona przedstawia. Ziemię, księżyc, a to trzecie? Nie wiadomo. No cóż, muszę uznać, że te wszystkie plotki o Herobrine'ie to naprawdę jest stek bzdur. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem nawet, po co wybrałem się do tego pół lasu. No i wszędzie krzaczory. Yy, zostaw mnie. No nie wiem. No. Co ja tam właściwie mam robić? Co mam z tym zrobić, z tą sprawą? Nic. Nic, tylko czekać. Aż przyjdzie jakiś gość. What the fuck? Co, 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 co to było? Jakieś wystrzały. Dobiegały z, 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 za lasu? Ja nie wiem, tu wszędzie są drzewa. Jak przystało na wytrwałego vlogera, no to idziemy, idziemy, brniemy w to. Ty, tam ktoś jest. Nie no, na kamerką to na pewno nie sfilmuję. <laughs> Za małe piksele H D to wiesz. Ej, proszę pana. Ej. No kurde, chodź, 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 knumie. Chodź, szogunie. Nie, nie ma, nie ma. Nie, gdzie on jest, no? Kurde. Najpierw wystrzały, teraz jakiś gościu. Gdzie on jest? Nie no, paranoja z-, z-, zachodzi on mi od wszystkich stron. Co, co to, co to jest?
No, ładne rzeczy. Łuski od dubeltówki. No to już przynajmniej wiem, skąd strzelali. Czekaj, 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 czekaj. O! Zobaczę, co to za wsio. Winchester. Dobra, zostawimy. Zbieramy itemki. Zbieramy. Ty, ale coś tu nie gra. Co? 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 Ojej. Co? Co, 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 co? Nie, chyba jeszcze się nie wyspałem. Kurde, kwadraty. Wszędzie kwadraty. Gdzie ja jestem? To, to, to nie może być prawda. Co, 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 what the fuck? O kurde. Nie, spadamy stąd, spadamy. Gdzie ja jestem? What the... Kurde. Nie, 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 fie, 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 ale biegnij przez ten parów. Biegnij, księżyc, słońce, nie wiem, słońce, księżyc, gwiazdy, o ja pierdzielę, świnka. Co to jest? Co, co to, co to jest? Nie, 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 nie. Moja stała reakcja. Co to jest? Domek. Szybko, szybko, szybko. Nie no, to się bawię w gimba, ja nie mogę. Poczekaj, czekaj, dojdź do siebie, dojdź do siebie. Coś tu nie działa. Gdyby to było realne, to bym powiedział, że nie wiem, znalazłem się w Minecrafcie. Och, nie, chyba za dużo piłem. Nie wiem, nie wiem. Domek, domek, wchodzimy do środka. Exploring. Co to? Stałe pytanie, co to jest? Domki, jakieś pochodnie? Piękny i za załukiem potwór. O, pomyliłem się. O, utknąłem w drzwiach. Kurczę. Nie, nie, no, ale nie wiem, może nie, może piorun, nie wiem. Matrix jakiś. Inaczej nie, nie, no nie wiem, no, no kurwa. Hmm, chyba sny zaczynają być coraz bardziej realne. No. Kurczę. Albo coś dosypali. Do piachu. Pochodnie nawet ciepło wydają. Hmm. <laughs> Ale odpał. Jaka faza, ja cię nie przepraszam.
Drzwi, wszędzie kwadraty. Za dużo Minecrafta, za dużo Minecrafta, idę się przespać. Nie, ale to jest prawda. Wszystko jest prawdą. Nic nie jest prawdziwe, wszystko jest dozwolone. Nie, nie, dobra, pójdę się przespać. Pójdę się przespać. Nie, nie zmrużyłem całą noc oka. Cały czas myślałem. To jest prawda. Znalazłem się jakimś cudem w Minecrafcie. A co najgorsze, obrazy z przeszłości, które do mnie ciągle wracały, mówiły mi, że Herobrine przez cały czas mnie obserwował. Dlatego już wiem, co przedstawiała ta mapa, którą znalazłem na biurku. Oj. Więc sprawa wygląda tak. Muszę się stąd wydostać i to jak najszybciej, zanim ten kon z białymi gałami tu przy... What? Tego żwirku tu wczoraj nie było. Ach, zresztą. Dobra. Kurde, wszędzie kwadrat, muszę się stąd wydostać. Muszę, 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 nie ma bata! Kilo. Nie, no dobra, jeszcze exploring. Może expo będzie więcej. Nie no, <laughs> co ja co, ciągle R P G mi w głowie. Nie tędy droga. F, F, F. On cały czas mnie śledził. O, strych. Nie, nie, nie. Kłęby myśli przewijają mi się przez łeb. Jeszcze nie wiadomo, które przyjdzie i będzie... Co? Zapuścili ten strych nieźle. O ja pierdzielę. Mroczna sceneria, Amnezja dwa, nie wiem. Silent Hill, wszystko naraz. O, okienko. Coś tam, co... O! <laughs> Nabite na pole. Nieźle. Coś, coś tu nie gra. Coś... What the... No mówiłem, żeby nie iść za pająkami.